Życzę wszystkiego, co tylko może dalszej owocnej pracy na rzecz rolnictwa. Cały rok może zaczął się optymistycznie. Myśmy mieli plany wielu spotkań. <clears throat> Rzeczywistość nas znowu zweryfikowała. Tutaj przenosiliśmy konferencje w datach ksowowskie i inne spotkania z rolnikami. Zatrzymaliśmy rady powiatowe na jeden kwartał. <clears throat> Wszystko, wszystko po prostu nam się tutaj zaczęło przesuwać, koncentrować wokół września i faktycznie w, w tych miesiącach wrzesień, październik to była ta kumulacja, gdzie wszyscy zapragnęli nadrobić cały rok.
Pod koniec tego roku możemy być na pewno bogatsi o doświadczenia, o doświadczenia przede wszystkim życia w pandemii. Jeśli chodzi o stricto gospodarcze podsumowanie tego roku, na pewno był to rok, w którym plony były, powiedział, dobre, wręcz bardzo dobre. W tym momencie zbiorów plonów dochodowość wydawała się, że będzie duża, natomiast no niestety skorygowała to ostatnie o czas, ostatnie miesiące roku, kiedy to drastycznie wzrosły środki do produkcji rolnej. Nieciekawie jest w produkcji zwierzęcej, bowiem tu cały czas ta dochodowość spada, spada po głowie, co może w konsekwencji za jakiś czas okazać się, że rzeczywiście będą niedobory w tym obszarze albo będziemy sprowadzać niekoniecznie najlepszej jakości produkty z zagranicy.
Nie możemy narzekać. Rok zakończył się dobrymi wynikami finansowymi.
Raczej się wszyscy martwią tym, że jest inflacja i ten dobry wynik finansowy może być w bardzo krótkim czasie zredukowany dość istotnie. Nierozwiązany problem A S F-u i to jest największe dzisiaj zmartwienie polskiego i opolskiego rolnictwa. Temat, który powoduje, że my za chwilę nie będziemy mieli żadnej rodzimej produkcji trzodowej. Dotacja, która została bardzo szybko przez ministra rolnictwa stworzona dla hodowców, dla głównie hodowców w pełnym cyklu, pomaga na dzisiaj. Jest to dobry kierunek i oby szła pomoc jak największa w ogóle dla wszystkich gospodarstw, które parają się dzisiaj hodowlą, bo przyszły rok pokaże zupełnie inne wartości. Myśmy spodziewali się roku suchego, mieliśmy rok powiedzmy optymalny. Gdy poprzednie lata albo były za suche, albo za mokre, nagle pojawił się rok optymalny i stąd naprawdę plony na bardzo dobrym poziomie i jakościowym, i ilościowym przy niezłych cenach, co w sumie skutkuje tym, że nasze humory się poprawiły i myślę, że w przyszłym roku nie będzie gorzej jak w tym.
Życzenia. Zacznijmy może od zdrowia, bo tego chyba najbardziej nam wszystkim potrzeba, szczególnie patrząc na ostatnie prawie dwa lata już pandemii. A jeśli chodzi już o stricto rolnicze podejście, życzę dobrych plonów, stabilności, przewidywalności, żeby po prostu nam się żyło dobrze, bezpiecznie, żeby nasza praca była właściwie uhonorowana tutaj finansowo, żebyśmy się wzajemnie szanowali, doceniali również konsumenci, żeby po prostu nas doceniali.
W imieniu pracowników Izby Rolniczej w Opolu chciałam złożyć wszystkim rolnikom, jak również osobom współpracującym z naszą instytucją, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku, samych przyjemności i dużo uśmiechu, a przede wszystkim dużo zdrowia.
W imieniu Opolskiego Związku Producentów Rolnych wszystkim rolnikom województwa chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia spokoju, rodzinnej atmosfery, zdrowia i wszelkiej pomyślności, a w nowym roku, w nowym roku wytrwałości w realizowaniu swoich planów w perspektywie nowych wyzwań.
W imieniu samorządu województwa i marszałka było wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności, żeby to, powiedzmy, nie być tym zaskakiwanym, a te wyzwania, które są przed nami, myślę, że będziemy tutaj wspólnie pokonywać.
Myślę, że jako ksiądz powiem przede wszystkim tego Bożego błogosławieństwa, które niech właśnie się objawia też i w tym, że i odpowiednia pogoda towarzyszy człowiekowi, ale też i omijają nas te kataklizmy, które w ostatnim czasie swoje narobiły i swoje po prostu zniszczenia przyniosły. I dlatego też życzyłbym, aby też i to nas wszystko omijało, aby człowiek mógł cieszyć się, że to, co sieje, też i owocowało i przynosiło radość, zadowolenie, ale też i przynosiło możliwości godziwego życia dla rolników. I życzę tego, żeby właśnie to życie na wsi było związane z tym, że człowiek czuje się tu spełniony i że człowiek rzeczywiście może godziwie żyć.
Jeżeli pozwolicie, przekażę w tej chwili ceremoniał księdzu duszpasterzowi i przejdziemy do tej najbardziej. Symbolicznie się przedzielimy opłatkiem. Życzę wszystkim zdrowia i do siego roku, a przede wszystkim, żebyśmy zapomnieli o tym kowidzie raz na zawsze i wspominali to tylko w książkach historycznych.
Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.